Cześć, z tej strony Alex i witam Cię w kolejnym odcinku serii The Sims cztery Harry Potter. I ja miałam na Hermionę inne plany. Tutaj już się dzieje grubo, ponieważ Ron postanowił pakować manaty do mojej chałupy.
Oh, Yamala.
I co jest problematyczne, ja w ogóle nie mam dla niego łóżka ani nic. A Hermiona go chyba jeszcze nie zna. Przywitaj Sima o imieniu Ron.
Ibane.
Ciekawe, czy się polubią. Znaczy, Ginny, idź, nie wiem, sprzątaj czy coś.
Dag.
Yango.
Czy wy myślicie to, o tym samym, co ja?
Hey.
Czy wy myślicie o tym
<laughs>
Vadish.
samym, co ja?
Do.
Muszę mu kupić osobne łóżko, <laughs> ale nie wiadomo, kto w tym osobnym łóżku będzie spał.
Ah. Oh. Sarpava. Oh.
Zapytaj, jak minął dzień.
Zilnoi.
Lubią się.
Oh, Yibs.
A my zaraz będziemy sprzedawać te wszystkie śmieci i sprawdzimy, ile to warte.
A farb. Himna Fazib. Ah.
Przeceniony ręcznik.
Schwabi Frong Banaj.
Ciekawe, czy ten ręcznik jest... Mogę go umieścić w świecie.
Sinoshe.
On jest taki? Co to? Dlaczego to jest takie?
Moochie Peachy.
Czemu nie mogę go umieścić w świecie?
Shaby Balooey. Yes.
O co chodzi?
Levite.
Mimlet Sabricia.
<laughs> Jaka szmata.
Uh, Flizza.
Plurna.
Ah, Boucharb.
Schowałam go? Co ja z nim zrobiłam?
Zimonis
Gdzie jest ręcznik?
Ah.
Sprzedałam go? Ej, był świetny!
Unkenyanina.
Zniknął mój ręcznik.
Nurtska Sharar.
Mój ręcznik.
Evil. Pana Harnip.
Nie wiem, czy to gra się zbugowała. Co się stało z moim ręcznikiem?
Baziba.
Gdzie on jest? Prosimy go o pomoc.
Bloonies.
Zostaw ją. Ale ty jesteś atencjuszka.
Gelsey. Nepa.
Won stąd. Nie, mam tu ręcznik.
Baluva.
Grau Hispa. Yaluf.
Oh.
A ten jest luksusowy. No i ten jest kozak.
Shibi. Jabina.
Boncha.
Huh.
R.
<laughs>
Hakupa. <laughs> Czy Hermiona lubi rynsztokowy humor? Kto by się nie śmiał z takiego żartu?
Sub. Lenkel Mifwa.
Huh.
Bekanoi Shuna.
Ah, Yoyim.
Ciekawe, czy ma ładne widoki, w sensie, czy nie ma jakichś kasetonów na suficie albo czegoś innego.
Guasha? <laughs> Pepso. Kajun.
Lin.
Może im coś fajnego kupimy, żeby sobie czas pospędzali.
Yebu.
Wiem, że nie mam pieniędzy, to jest silniejsze ode mnie, żeby kupić im coś fajnego, ale widzę, że w ogóle to chciałam kupić do baniek. Bransoletki? Może z tego zrobisz jakieś pieniądze i zarobisz na bańkomat. O, stwórz bransoletkę przyjaźni, zrobimy sobie dla Monrona. Co ty tam odkryłaś, płotka? Dał ci rybę, to jest bardzo miło. W sumie ryby są drogie, więc jak ktoś ci da świeżą rybę, to jest
Oh, Arbo Day. <laughs> Da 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 da.
spoko rzecz. Ej, no to do niego niepodobne, ja mu nie dam cechy schludny. Może mu się po prostu tu nudzi. Może mi coś też ugotuje.
<laughs>
Co się stało?
Oh.
Pocieszę cię, biedny.
Yeah.
Zrobiłaś tą bzdurę?
O M F Pinaru.
<laughs> Zajebista bransoletka.
Na.
Aha, czyli bransoletka przyjaźni jest tak bardzo ekskluzywna, że nie zawsze ona wychodzi jak relacje z ludźmi.
Trangela. Grin. Freba. From. Uh, Omo.
Vinva Pomeray Muchi Peachy.
Jeszcze raz zrobimy. Jakąś inną może. Chociaż do niego by bardziej pasowała taka w serduszka.
Thobby
Czekaj, chcemy w serduszka. O nie, ale teraz nie ma gdzie Ron spać. Wiecie, co zrobię? Kupię mu łóżko. Albo nie, najpierw sprzedam jakieś te rzeczy stąd. Te muszelki jakieś. O, już, już jakieś kupię. Już na pewno coś, coś będzie z tego. Jest, wyszła. To możemy mu teraz już dać.
Axawa.
Wallakoy.
Aha!
Gorsha Tabar.
Tą bransoletkę mus- mogę dać tylko komuś, z kim faktycznie jestem blisko.
Vush. Vuna. From. Bar.
Jezu, jak się zderzę z tobą biodrami, to stwierdzisz, że jestem twoim najlepszym przyjacielem?
Pardu Skinsa Plosh. <laughs> Usanid Zarspa.
Idziesz spać tu na ręcznik? Nie, Ron, nie! Biedno, tu idzie spać. Poszedł tu spać? Dobra, kupię mu łóżko, bo szkoda mi się go zrobiło. Oczywiście nie takie drogie. To nie jest tak, że ja na niego skąpię pieniędzy, tylko ja po prostu ich nie mam. pięćset złotych. Za tyle to ci mogę kupić coś. To. To będzie dobre. Może jeszcze sobie z pościel zmienimy? Ta jest spoko. Gituwa. Mogę tam iść spać? Czy nie bardzo? Mogę tu iść?
New Beam.
Nie da się, nie jesteśmy przyjaciółkami.
Shorg.
Przykro mi, Hermiona, nie możesz spać. Dlatego, kiedy wszyscy śpią, pójdziesz sobie na polowanko. No nie, Hermiona, dalej jesteś w stroju kąpielowym. Zmienimy strój na jakiś ładny. Ty masz same super stroje. Więc możemy sobie potańczyć troszeczkę. Dopóki ktoś tutaj interesujący nie przyjdzie. Ponieważ już zrobiłam jeszcze jedną postać. Ale ona coś się tu nie chce pojawić. Jerzy. Jerzy sobie o mnie pomyślał i stwierdził, że przyjmie, przyjdzie do mnie, ale chyba Jerzy jest coś smutny. Mi się zawsze wydawało, że front tej knajpy jest tu. A wychodzi na to, że wszyscy tędy przychodzą. Albo tędy, no i tu wchodzą. A w ogóle, słuchajcie, bo na parceli publicznej, żeby ona była parcelą publiczną, musi być też telewizor. Wiecie, gdzie ja dam ten telewizor? Tu. Bo nie chciałam, żeby oni mi go oglądali tutaj i niszczyli po prostu ten zajebisty vibe krakowskiej knajpy na Kazimierzu. Bez kitu, gdzie jesteś postacią, którą zrobiłam, którą chcę i oczekuję na ciebie? Gdzie jest mój książę? A czy mogłabym się udać do tego świata tych czarów, jak nie jestem czarownicą? Dobra, posiedzimy tu jeszcze troszeczkę. Jak nic się nie zmieni, to spróbuję gdzieś wyjść. Jezus.
Feminine.
Nie mogę z nimi.
Or Crimbo.
No niezłe tutaj masz doborowe towarzystwo dzisiaj.
Ah.
Nie, no nie mogę z wami. To jest obleśne. To jest wręcz nie na miejscu. A ty co taka wściekła jesteś?
Aganala.
Wam tu wszystkim ktoś na odcisk nadepnął. Wynosimy się stąd. Spróbujemy się udać do świata magii. I nie wiem, czy mi się to uda, skoro nie jestem czarownicą. Jest kotecek mój znajomy. Jest też... Dlaczego znowu z nią? Nie chcę, weź spadaj na chałupę. Dobra, Hermiona, może tobie się uda. Podróżuj do krainy magii. Jest. Może, chyba może, Mugolka. Bo myślałam, że być może nią, ją będę musiała wykorzystać, Ginny, żeby się tam dostać, ale najwyraźniej e, wystarczy chcieć. Dobra, nie interesuje mnie, że jesteś głodna. Jesteśmy. Ale mogę tylko ugotować makaron z serem, nie mogę w ogóle robić tu nic chyba, co jest związane z czarami. Ale to nie szkodzi, bo może to będzie ta postać, której ja tak bardzo poszukuję. W tej lokacji zawsze jest noc. Dobra, ugotuję makaron z serem. Jest! Patrzcie, kto przyszedł! Patrzcie, kto tu jest! <laughs> Zostaw tą zupę. Dobrze wyglądasz? Dobrze. Za mało masz biżuterii na sobie, zapomniałam cię odstrzelić porządnie. O, patrzcie, to będzie wiekopomne powitanie. Aż muszę to zrobić. <laughs> Ktoś...
Sul sul, Jesul Wevu.
Oh.
Nie mogę. Nie mogę tego spindolić. Pochwal strój.
<laughs> Bener.
Komplementy każdy chyba lubi.
Tifu Kimba.
Yibs.
No oczywiście. Pomimo tego, że ja mu stworzyłam naprawdę zadziorny charakterek.
Sharuste okay.
Floima Sharnoof.
Ah.
Ah, Yoyim. Aha.
Nie wiem, nie pamiętam, czy on też lubi książki, czy nie.
Pandolzer Pow. Queba Vimps Ziffel.
Ale kto by nie lubił pięknych, inteligentnych i oczytanych dziewczyn?
Oh, Moosh Bepso. Hmm.
Ooh, La Problem.
Opowiedz dowcip o miłach. Poszedł sobie. Dobra. Jak sobie poszedł, to nic nie szkodzi, bo my i tak zrobimy sobie wielką zupę. Co? Ty mi zająłeś kociołek? Wszystkie kociołki zajęte. A mogę popatrzeć, co robisz? Może zagadaj do niego czy coś. Oglądaj magiczny pojedynek. Dobra, popatrz. Ej, to jest śmieszna postać ten typo, bo on ma generalnie same damskie ubrania.
Ah.
Oh, Shusha.
Um.
Kawał z niej wiedźmy. Zwolni mi ktoś kociołek, chciałbym ugotować zupę. Ech.
Trina Say, Bartushu Nabe, Ringly
Cha.
Yebony
Bay.
Ej, a ty mnie masz czegoś w
Demise.
Yishinoa.
plecaku do jedzenia?
Huffrom.
Malfoy, nie uciekaj mi. Ty jesteś ważnym elementem mojego życia. Tylko ma jeden szkopuł. Nie jest milionerem jeszcze. Zadawaj ryzykowne pytanie.
Shibes. <laughs>
Może się uda, może się uda.
Oh, Emfloy.
Noosh.
Co?
Oh.
Tak łatwo?
Zombo Funi.
Haha, mwah.
Dobra, to nie chcę wiedzieć, jakie to było pytanie. Było dziwne. Ty widzę, że już tu bajera idzie w ogóle gładko. Flirt, gadka na podryw. Poderwij go troszeczkę. Tak nie za
Ah.
Funtrip Neepso.
bardzo.
Thepit Momf.
<laughs>
Zapade.
Bakel Benella Frosp.
Z.
Generalnie romantyczny prezent. Nie, no, no tego mu nie dam. Ja potrzebuję pieniędzy. To tysiąc jest warte?
Garosh.
Wspaniale, nie będę musiała nic robić.
Oh, Amudia.
Twój bal się opłacił. A co to za lasencja? Jakaś szajko Ikea. Widzę, że nie tylko ja opuszczam bal. Niczym kopciuszek, ale chyba jest zadowolona. <laughs> Świetnie, wszyscy wstali. A biedny Ronald nie ma co robić. Dlatego... Y... Ojej, on jest smutny. Nie umiem go pocieszyć znowu. Poznaj swojego brata.
<laughs> Longest Pomeray.
Hanoi.
<gasps> Udzieliło jej się. Żartuję zaroście. Tak, zdecydowanie. Są kawalarzami. Dobra, to jest już kółeczko wzajemnej po prostu adoracji i narzekania. Nasza królewna wróciła z balu.
Wandage. Uppa.
A Ginny tu się będzie męczyć z upałem i z Ronem, który miał być na kilka dni i ja nie wiem na ile.
Chilo.
Rozpoczyna się o dwunastej dwadzieścia jeden, wtorek do piątku. Jest środa, to jeszcze dwa dni u nas Ron będzie.
Grimix.
Dobrze. Patrzcie, jaki motylek. Dobrze, w takim razie ten wątek pociągniemy w kolejnym odcinku, więc zapraszam Was do subskrypcji, żebyście nie przegapili kolejnej części. Trzymajcie się, cześć!